Większość z nas zna Gwyneth Paltrow jako świetną aktorkę, ale mało kto wie, że napisała kilka książek kucharskich i w jednej z nich dzieli się z nami przepisami rodzinnymi. Z tej książki dzisiaj zrobię ciasteczka Lalo.
Ewa Sama, miłośniczka pieczenia i gotowania. Serca widzów podbiła w programie Żony Miami. Od 25 lat dzieli życie między Stany Zjednoczone a ukochaną Polskę.
W przepisie używamy dżemu, ja zrobię swój. Zastanawiałam się długo, jaki dżem wybrać, ale w związku z tym, że mango zawsze przypomina mi Miami, jest moim ulubionym owocem, to będzie dżem z mango. Jest już gotowe na patelnię. Mango nam musi odparować, ale nie będzie dżemu bez cukru. I mieszamy, mieszamy, żeby nam się cukier nie przypalił. To musi tak 10-15 minut się pogotować. Żeby wzmocnić, przełamać tą słodycz, damy cytrynkę. A używam ręki, żeby właśnie te pestki zostały mi na ręce, a nie w moim dżemie. To się nam tutaj będzie pięknie gotowało. Biorę mąkę orkiszową, ma dużo więcej wartości odżywczych niż zwykła. Dodaję sól, cynamon, przemieszamy to wszystko. Kolejnym składnikiem są migdały. Trzymam wszystkie swoje orzechy zawsze w zamrażarce. Wiem, mam dużą zamrażarkę, ale polecam, ponieważ nie używamy orzechów na co dzień, a szkoda, żeby się popsuły. W zamrażarce na pewno tak nie będzie. Zrobię z nich mąkę migdałową, więc muszę je zblendować na funkcji puls. Bonusem robienia wypieków w domu jest to, że możemy mieć na przykład taką mąkę w takiej konsystencji, w jakiej chcemy. Suche składniki mam gotowe i zabieram się za mokre. Potrzebujemy olej rzepakowy. Ma bardzo delikatny smak i nie będzie konkurował z innymi składnikami w naszych ciastkach. Te ciasteczka, jak sami widzicie, są bardzo proste, ponieważ nawet nie trzeba używać miksera. Wszystko robimy za pomocą łopatki. Gwyneth używa nie cukru, tylko syropu klonowego, który jest świetnym zamiennikiem cukru. Dodałam 2 żółtka i 1 białko, ponieważ chcę, żeby te ciasteczka się lepiej kleiły i miały lepszą konsystencję. Tu mamy jedno jajko, które wybełtam. O, proszę bardzo. I teraz potrzebuję jeszcze tylko żółtko i wtedy te ciasteczka nam się pięknie skleją. To wszystko wymieszamy. Moja masa już jest na ciasteczka gotowa. Odstawiam i rozgrzewam piekarnik. Mój piekarnik jest bardzo intuicyjny. Góra, dół, 180 stopni i nagrzewamy.
Foremka gotowa. Bierzemy taką gałkę do lodów, nakładamy. To jest zabawa trochę, bardzo fajna, zobaczcie. I takim do miodu czymś robimy dziureczkę. I teraz na foremkę. Aha! Super to wygląda. Tą dziurkę robimy po to, żeby włożyć tam nasz dżemik. Będzie pyszny, bo z tym dżemikiem one idą do piekarnika. Mam już mój dżemik gotowy, wygląda przepysznie. Jest go troszeczkę więcej, więc będę miała na naleśniki albo jakąś kanapkę dla chłopców. Te ciasteczka same w sobie nie są słodkie, więc tym dżemikiem, pamiętajmy, że mają tylko syrop klonowy, więc tym dżemikiem je dosłodzimy. I w takiej postaci, cudne, piękne, idą do piekarnika. Piekarnik góra, dół i ciasteczka będą gotowe. Ciasteczka gotowe. Idę je wyjąć z piekarnika. O, jak on tutaj nam pięknie daje znać, że już jest gotowe, taka muzyczka. Oj, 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 jakie piękne. Zobaczcie, jaki mają piękny kolor. Dżemik nam się nie wylał. Ciasteczka pięknie wyglądają. Zobaczcie, nic nie przywarły. Czas, żeby coś zjeść. Nałożę sobie te gorące ciasteczka, ale fajnie, że nie muszę używać żadnych papierów. Ale jakbym chciała jeszcze więcej słodyczy, to mogę nasz dżemik wykorzystać, bo ja lubię słodkie. Pycha.